Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Board Games Factory tutaj w krakowskim Bardzie w Centrum jeden przy Alei Pokoju. Dzisiaj mamy dla Was dodatek do gry karcianej Blood Bowl Menadżer Drużyny. Dodatek nazywa się Nagła Śmierć. Ten dodatek z pewnością zainteresuje wszystkich fanatyków wersji podstawowej, ponieważ wprowadza parę interesujących reguł, a także daje nam aż trzy nowe frakcje do gry. Dodatek został wydany w takim formacie typowym dla dodatków firmy Fantasy Flight. W środku znajdziemy zaś typową i bardzo irytującą wypraskę w formie takiego pojedynczego wzniesienia i dwóch miejsc na jakieś karty. Ona jest stosunkowo niepraktyczna i muszę przyznać, że gdyby nie fakt, że karty z tego dodatku nie mieszczą mi się w oryginalnym pudełku, w ogóle bym jej nie używał. Teraz pora zobaczyć, co znajduje się w tym dodatku. Ci z Was, którzy mają podstawową wersję gry, yy, widzą tutaj pewnie dużo yy, znajomych elementów. Wynika to z tego, że pozwoliliśmy, pozwoliliśmy sobie od razu rozłożyć rozgrywkę dla trzech graczy, korzystając zarówno z elementów z wersji podstawowej, yy, czyli na chociażby tych diali do liczenia kibiców, jak i elementów z dodatku. Teraz Wam powiem, co dokładnie pochodzi z dodatku. A więc w dodatku dostaniemy zaklęte piłki, nowe puchary, które muszę przyznać są dość ciekawe, o nich za chwilę, nowe rozgrywki, nowe karty nagłówka, troszeczkę więcej tych rozszerzeń, oczywiście komplety rozszerzeń dedykowanych dla drużyn, które dostajemy w dodatku. Są trzy nowe drużyny, a także po jednej nowej karcie tego typu rozszerzeń dla starych drużyn. Oprócz tego dostajemy też tak zwane kontrakty, a dla drużyny wampirów dostajemy znaczniki krwi. Teraz pozwolę sobie zaprezentować Wam frakcje, które dostajemy w tym dodatku. Przede wszystkim dostajemy wampiry. E, muszę przyznać, że jest to dość dziwna drużyna, ponieważ wampirów w tej drużynie jest tylko trzy. Reszta to tak zwane trale, e, czyli tacy ludzie, na których wampiry się żywią, ponieważ jest to dość krwiożercza drużyna. Za każdym razem, kiedy wasz wampir kontuzjuje jakiegoś zawodnika, kładziemy na nim taki oto znacznik krwi, który zapewnia mu plus jeden do jego sławy. Możemy również wykorzystać, wykorzystać jeden ze specjalnych efektów zawartych w tych kartach, aby każdy z takich znaczników zmienił się w aż dwa punkty sławy. To naprawdę dużo, zwłaszcza w rozgrywkach pucharowych, gdzie o wiele łatwiej jest skontuzjować przeciwnika.
Kolejną drużyną są Mroczne Elfy. One również wykorzystują nowy typ mechaniki zawarty w tym dodatku. Są to tak zwane umiejętności powalonego zawodnika. Ilekroć któryś z waszych zawodników posiadających właśnie te zdolności zostanie powalony, wtedy natychmiast przerywa turę przeciwnika i rozgrywa wszystkie te umiejętności, które są zaznaczone przy jego sławie odpowiadającej powalonej pozycji. Mroczne Elfy są bardzo elastyczną drużyną, mają paru zawodników, którzy mogą wybierać, który zestaw umiejętności wolą wykorzystywać. Mamy tutaj taką kreskę i na przykład ten zawodnik może albo użyć umiejętności sprint, albo zaatakować. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie. Oprócz tego ich e, karty, które są specjalnie dedykowane dla tej drużyny, będą nam, Wam pozwalały bezlitośnie wykorzystywać błędy przeciwników. Ostatnią drużyną zaprezentowaną w tym dodatku są Nieumarli, którzy oprócz tego, że również korzystają z umiejętności zawodnika powalonego, wprowadzają jeszcze jedną interesującą e, umiejętność, którą swoją drogą mają też w pewnym stopniu do wykorzystywania zawodnicy frakcji Wampiry. E, jest to umiejętność regeneracji. Ilekroć wasz zawodnik zostanie powalony, bierzecie do ręki dwie kości, rzucacie i jeżeli na którejś z nich wypadnie wynik X, czyli zawodnik powalony, wtedy wasz zawodnik od razu wstaje. Jest to bardzo irytujące dla wszystkich drużyn, które są stricte ukierunkowane na ofensywny styl gry, ponieważ wasze szkielety, wasze zombiaki nie będą aż takie łatwe do zrzucenia z murawy. Dodatek Nagła Śmierć oferuje też parę innych globalnych mechanik, które można wprowadzić w życie nawet nie używając tych frakcji oferowanych przez dodatek. Są to zaklęte piłki, nowe spotkania, nowe oczywiście rozszerzenia, a także kontrakty. Teraz pokrótce o wszystkich z nich. Kontrakt, a co do takiego zapytacie? A więc są to takie e, interesujące, nowe, ciekawe żetony, które działają troszeczkę podobnie do żetonów oszustwa. Każdy z nich przedstawia taką e, magiczną kulę Kabal Wizji, którą powinniście już znać, jeżeli orientujecie się troszeczkę w świecie Blood Bowla. E, te, te żetony są odsłaniane na sam koniec rozgrywki i tutaj do wygrania jest pewna ilość kibiców, oczywiście losowa, ponieważ te żetony sobie losujemy. Jest to ciekawy kolejny mechanizm zarządzania ryzykiem, na którym y, można się troszeczkę przejechać, ale muszę Wam przyznać, że warto kolekcjonować, y, warto kolekcjonować te kule. Można tutaj zdobyć od dwóch do pięciu dodatkowych kibiców za kulę, y, więc naprawdę bardzo często y, gracze będą ryzykować, aby zdobywać te żetony. Tutaj obok rozgrywek przygotowałem sobie zaklęte piłki. Zaklęte piłki to ciekawy temat. To są piłki, które, naś, <laughs> które zasłonięte ustalamy, na, układamy na meczach, a następnie odsłaniamy je i one zamiast punktów sławy oferują nam jakiś dodatkowy bonus w momencie, w którym są podane do zawodnika. Może być to dodatkowa sława, jakaś umiejętność, dodatkowi kibice, co jest bardzo interesującą sprawą, ale niestety Zaklęte piłki mają również jeden mankament, mianowicie drużyny, które mają więcej podań, które grają bardziej zręcznościowo, yy, będą w rozgrywce, w, których są w której są używane zaklęte piłki, miały niesprawiedliwą przewagę. W związku z tym yy, proponuję Wam stosować je tylko jako jakaś forma handicapu, czyli na przykład jeżeli mniej doświadczony zawodnik gra właśnie taką drużyną, która ma dużo podań, lub yy, możecie to również stosować w momentach, w których chcecie podkręcić tempo rozgrywki pomiędzy y, drużynami, które właśnie mają bardzo dużo umiejętności podania pośród swoich zawodników. Dodatek wprowadza trzy nowe rasy, które były dostępne w oryginalnej wersji planszowej tego tytułu i pozwolę sobie e, dać Wam parę malusieńkich porad na temat tego, jak można nimi grać, aby wygrywać troszeczkę więcej e, spotkań Blood Bowl niż zazwyczaj. Rasą, którą najtrudniej jest zagrać w sposób poprawny, jest rasa wampirów. Trzeba przyznać, że niektórzy z Was mogą patrzeć się na to jako na swojego rodzaju błąd balansu, ale to nieprawda, jest to po prostu wierne odwzorowanie sytuacji, jaka ma miejsce w planszówce oryginalnej i faktycznie wampiry zostały w taki sposób zaprojektowane, aby były wyzwaniem dla gracza. W związku z tym musicie wziąć pod uwagę parę następujących rzeczy. Grając wampirami musicie zwrócić uwagę na fakt, że ta frakcja rozpoczyna bez żadnego zawodnika, który miałby aż cztery sławy. W związku z tym musicie bardzo szybko nadrobić ten drobny problem. Tak samo macie tylko trzech zawodników, którzy naprawdę się do czegoś nadają, są to wampiry. W związku z tym musicie w odpowiedni sposób sterować rozwojem drużyny. Ja proponuję, abyście skupili się na samym e, początku rozgrywki na pozyskiwaniu rozszerzeń, które są dedykowane właśnie do waszej drużyny. Pozwoli to troszeczkę uzupełnić ten niedobór. Jeśli zamierzacie wybierać jakichś star playerów, czyli dodatkowych zawodników, warto wybierać takich, którzy mają sprint, dzięki czemu częściej będziecie w stanie kłaść na stole zawodników, którzy są w stanie pozyskiwać żetony krwi. Żetony krwi to mechanika, z której będziecie chcieli korzystać najczęściej, jak się tylko będzie dało. W rozgrywkach jeden na jeden nie będzie wam się to udawało zbyt często, chyba że będziecie atakować swoich własnych zawodników, ale za to w rozgrywkach trzy i czteroosobowych wasze wampiry naprawdę będą lśnić w rozgrywkach pucharowych. Wtedy będziecie w stanie wykorzystywać błędy innych graczy i polować na powalonych zawodników innych drużyn. Mroczne elfy oraz nieumarli nie wymagają aż tak wiele pomyślunku podczas rozgrywki. Nimi gra się zdecydowanie prościej. Warto zauważyć, że ci z Was, którzy zdecydują się na grę mrocznymi elfami, powinni pamiętać o dwóch rzeczach. Mroczne elfy są wręcz stworzone do wykorzystywania błędów przeciwnika, e, zarówno dzięki odpowiedniemu rozplanowaniu e, używania akcji zawodników powalonych, jak i dzięki specjalnym dedykowanym rozszerzeniom właśnie dla tej drużyny.
Zaawansowani gracze mogą również chcieć obstawiać mecze mrocznymi elfami w taki sposób, aby nie dać przeciwnikowi żadnej interesującej postaci, którą dałoby się powalić lub kontuzjować. W odpowiedni sposób układani gracze będą zawsze doprowadzali do sytuacji, w której gracze przeciwni nie będą za bardzo chcieli nas atakować, ponieważ będą obawiać się naszych umiejętności zawodników powalonych. Nieumarli to rasa, która wybaczy wam chyba najwięcej błędów, jest dobra dla graczy początkujących, przynajmniej moim zdaniem. Jej najmocniejszą stroną jest to, że jest bardzo wyporna. Bez problemu możemy równać się z frakcjami, które grają bardzo ofensywnie, nie przejmując się o to, że nasi gracze zbyt szybko pospadają z murawy. Pora na finalną ocenę dodatku Nagła Śmierć, więc przede wszystkim zastanówmy się, czy za nasze pieniądze faktycznie dostajemy wszystko to, na co zasługujemy. Ten dodatek kupicie sobie za siedem osiem dych, to jest około dychy taniej niż najniższa znaleziona przez nas cena w wersji podstawowej, a jest tutaj może jedna trzecia tego, co w pudełku do głównej części tej gry. W związku z tym zachodzi pytanie, czemu? Czy jest to brutalne kasowanie fanów Blood Bowla? Czy to może polski nakład jest tak niski, że nie dało się osiągnąć dobrej ceny? Tak czy inaczej, ta cecha tego produktu jest godna skrytykowania. Mimo kiepskiej ceny nie możemy się przyczepić do jakości. Z jakością jest naprawdę dobrze, tak, jak, tak samo jak w podstawowej wersji, bardzo klimatyczne ilustracje, świetnie wykonane. Sama jakość elementów również nie ustępuje w niczym wersji podstawowej. Oceniając jakość zasad wprowadzanych przez ten dodatek, mieliśmy troszeczkę problem, bo wygląda to dość nierównie. Z jednej strony mamy bardzo fajne zasady dotyczące zawodników powalonych, zasady regeneracji, zasady żetonów, znaczników krwi dla wampirów. Z drugiej strony mamy też taki bubel, jakim są moim zdaniem zaklęte piłki. Warto również wspomnieć o mechanizmie kontraktów, który dodaje nam kolejne narzędzie do bardzo ważnego elementu tej gry, jakim jest zarządzanie ryzykiem. Tak jak w przypadku wszystkich owoców współpracy Fantasy Flighta oraz Galakty, nie doszukaliśmy się jeszcze tutaj żadnych braków, e, żadnych braków z winy producenta. Jedyne, do czego można się przyczepić, to to, że projektanci tej gry nie chcieli wprowadzić piątego gracza do rozgrywki. Ja muszę przyznać, że trochę się na tym zawiodłem, trochę tego oczekiwałem, zwłaszcza gdy myślę o dodatkach wydawanych w podobnym formacie do innych gier Fantasy Flighta, na przykład o Rogatym Szczurze do Chaosu w Starym Świecie. No szkoda, że trochę nie ma tego piątego gracza, ale z drugiej strony może downtime byłby większy, a tego byśmy nie chcieli w tak dynamicznej grze. Jeśli chodzi o grywalność, muszę przyznać, że tutaj nic się nie zmienia. Blood Bowl zarówno z dodatkiem, jak i bez dodatku jest dalej super grywalną grą.
Fajną rzeczą i ciężką do osiągnięcia tak naprawdę, którą tutaj się udało zrobić projektantom, jest to, że mimo wprowadzenia nowych frakcji, stare nie są już bezużyteczne czy w jakiś sposób gorsze. Balans został utrzymany i nowe, znaczy stare frakcje zostały nawet w pewien sposób wzbogacone, nie tylko przez wprowadzenie nowych kart rozwoju dla nich, ale również przez fakt, że teraz grając na przykład starymi frakcjami przeciwko tym nowym, będziemy musieli troszkę bardziej się nagimnastykować i odkryć pewne nowe sposoby yy, prowadzenia naszej drużyny, aby w odpowiedni sposób zmierzać się z tymi nowymi zawodnikami. Niektórzy z Was będą chcieli z pewnością przyczepić się do balansu w grze z powodu uwzględnienia w niej rasy wampirów, która wydaje się na dość słabą na pierwszy rzut oka. Zwróćcie jednak uwagę, że ta rasa nie jest przeznaczona dla graczy początkujących, a dla ekspertów i z pewnością eksperci wycisną z niej maksa, pokazując, że da się nią grać i da się nią naprawdę spuszczać niezły łomot pozostałym frakcjom. Jeśli chodzi o wkład tego dodatku do historii gier planszowych, no to szczerze powiedziawszy nie mogę chyba pomyśleć o żadnym, poza tym, że po raz kolejny przypominają nam o bardzo dobrej grze planszowej i o bardzo fajnej yy, grze karcianej. Jest to dodatek raczej dla fanów jednego i drugiego niż jakiś yy, faktyczny powiew świeżości w świecie gier planszowych. Nasza finalna ocena tego produktu to siedemdziesiąt cztery procent. Nie jest to dodatek o charakterze obligatoryjnym, raczej fakultatywnym, ale myślę, że z drugiej strony yy, ciężko było ulepszyć tak miodną grę. Żaden fan Blood Bowl nie powinien przejść obok tego dodatku obojętnie, ponieważ w bardzo fajny sposób odświeża nam on stare frakcje. Dodanie nowej karty rozwoju dla starych frakcji, a także przeciwstawienie ich nowym przeciwnikom yy, spowoduje, że naprawdę odkryjecie nowe sposoby grania zawartością waszego starego pudełka. To już na tyle w tym odcinku Board Games Factory. Jak zawsze, prawie zawsze byliśmy w krakowskim Bardzie, w centrum handlowym M jeden na Alei Pokoju. Ja zapraszam Was na naszego Facebooka, na naszego Twittera, na naszą nową stronę internetową, a także do subskrybowania nas na YouTubie i podtrzymywania z nami ciekawej i wzbogacającej Waszą osobowość korespondencji. Cześć!